A dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. I chciałem zacząć od tej statuetki, którą mamy Triss do pokazania. Jesteś tu, Triss.
Tak, Geralt?
Jeszcze to jakaś kwestia?
Co pomyślałaś, kiedy zobaczyłaś mnie pierwszy raz u króla żebraków?
<laughs> Szczerze? O nie, znowu on.
Aha.
Tak mi się właśnie wydawało. Trudno było do ciebie dotrzeć.
Myślałam, że skoro odzyskałeś pamięć i spotkałeś Yennefer, to oczywiste, że wy...
Ale jak się okazało, akurat w tej sprawie moja amnezja nie miała nic do rzeczy. Zawsze chciałem być z tobą.
Teraz to wiem.
Dobra. Amory amorami, a robota robotą.
Spójrz tutaj.
Chodź, musimy go odczarować.
I gdzie myśmy jakąś figurę znaleźli?
To chyba żołnierz.
Przekonamy się. Chodź ze mną. Znam bezpieczne miejsce, gdzie ściany nie mają uszu. Wszystko przygotowane. Bierzmy się do roboty.
Spróbujmy odczarować tego żołnierza. Mogę jakoś pomóc przy rytuale?
Tak, stój cicho i nie przeszkadzaj. Inalanda ona reis!
Verden Tanstedt, Enzer Kerzen! Fender Tansted Enzerheze! Eszpun!
Kolego!
A ty kim jesteś? Jaka jest ostatnia rzecz, którą pamiętasz?
Pamiętam wzgórze. Trwała bitwa. Ja miałem dostarczyć rozkaz. Pamiętam rudowłosa czarodziejkę. Rzuciła zaklęcie. Prawe skrzydło miało ruszyć i uderzyć z flanki na tarczowników.
Nie uderzyli, a czarodziejka nazywała się Lyta Nate, Koral. Ja też tam byłam. To... to zdarzyło się dawno temu.
Szejsery.
Dobra, odpoczywaj, stary.
Jesteś wyczerpany. Musisz odpocząć.
Chyba tak.
Powinieneś zgłosić się do ambasadora Faratre. Na pewno ci pomoże. Powodzenia.
Powodzenia, towarzyszu.
To było interesujące.
I wyczerpujące. Mam ochotę walnąć się na łóżko i spać do oporu.
No dobra, to nam kończy to zadanko. Ja stąd wyjdę? Wyjdę jak najbardziej. No to teraz ostatnie zadanie poboczne przed nami, moi drodzy. Racja stanu. Mamy spotkać się z Diskrą i Talarem. W magazynach na obrzeżach portu, trochę daleko. A tym bardziej, że mogę tam się tepnąć. Nie wiem, ja tam dotarł. Czy ja tędy przejdę, czy nie do końca? Przejdę chyba. Przejdę, okej. Dobra.
Dość mam tej roboty.
Nie do końca jestem Wiedźminem, drogi kolego.
Nie wygląda.
Co się tak śmieje? Rany boskie.
Umie pan wypluwać flaki?
Mm, poniekąd, można tak powiedzieć. Chociaż nie w takim sensie, jak ty myślisz, ko- kolego. Ale czekajcie, bo oni mnie tak prowadzą. Ja to chyba muszę po prostu jakoś wejść. Geniusz. Dobra, tu zamknięte. Chyba że faktycznie jakąś górą. Zamknięte. No czekajcie, no tu kraść nie będę na oczach ludzi. Nie, to czekajcie, może jednak poszukam górą faktycznie wejścia, co? Albo z tej strony po prostu.
Skaranie boskie z tymi dzieciakami!
Pewnie tędy. Nie ten. O kurde. A, o, zapukaj, okej.
Kto tam?
Wiedźmin.
Wchodź. Szef czeka na górze. Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt? Jeśli przyjdzie.
Stary, ty we mnie wątpisz?
Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filippą Eilhart. Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo.
Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filipa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filipy?
A, trochę.
Wkurza mnie już to twoje wścibstwo, wiesz?
Wiem. Wybacz, taki zawód.
Nie jesteś już szpiegiem. Pamiętasz? Wybrałeś życie przestępcy.
O nie, tego wyboru dokonano za mnie. Przez Filipę musiałem uciekać z Redanii. Przez Radowida nie mogłem wrócić.
Dijkstra to strasznie smutna historia. No serce się kurwa kroi, ale może wrócimy do rzeczy.
Racja. Geralt, bądź łaskaw odpowiedzieć na moje pytanie. Dostałeś to zlecenie?
Mm, ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filipę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filipy, powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy. To wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filipy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
Chodzę.
Chodzę. Tylko co po zamachu. W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet, ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju. Poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
Musimy oczyścić most.
Moi chłopcy się tym zajmą.
A co ze strażnikami ze świątyni? Nie zlecą się?
Filipa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście, z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z dzikim gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz.
Filipa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
No proszę, to mamy już plan.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filipa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
No i sówka poszła. Okej, o dziwo nie mamy daleko.
W wiecznym ogniu spłonie każdy.
Wiesz, co to chrzest?
Czy to jest to po drugiej stronie?
Czemu ociwiałeś?
Kurde, myślicie, że opłaca się tam bardziej przepłynąć?
Trzyka w kręgosłupie.
O! No nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Bo kurde, w sumie kawałek jest. Czekajcie, spróbuję tak przepłynąć. Jaka to, jaka to piękna woda teraz. Czy ja tu gdzieś, kurde, wyjdę? To jest lepsze pytanie. Tam chyba. Czekaj, ten, no bo tu tak średnio. Chociaż nie, przez łódkę i tam wyjść. Chyba da radę.
Patrzcie, patrzcie!
Jakieś rybki?
Ach, coś ty!
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Czekajcie, gdzie on ma ten okręt? On tutaj ma? Ja myślałem, że on... Okej. Myślałem, że trochę dalej.
Niech żyje Radowid!
Ta, niech żyje, niech żyje.
Ciesz się życiem, odmieńcze.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filipie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich.
No to się będzie działo, co?
No i? Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołke, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Co?
Tak nagradzasz tych, którzy ci służą?
Tak każę tych, którzy mnie irytują. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną.
No dobrze, że my cię planujemy też zabić.
Twoje ostatnie słowo? Kurwa!
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida.
To dobrze, że to spisek, a żeśmy faktycznie nie zawarli z nim sojuszy czy coś.
Żałosne.
Dobra. Jeszcze tu jakiś jest? O, faktycznie, Wiedźmin nie chowa innego miecza.
W porządku?
Mm, dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
No to lecimy. Na trójkątem to mam pod jednym tym, na, na strzała ich mam. Złożył mi tego Quena. A, to nie taka gra. Co się blok... A nie, to się da blokować? Da się. Ja z tego praktycznie nie korzystam. W sumie przecież da się blokować. O, dobra, akcji. O kurde, no. Czekajcie, musimy... Kto mi pierdyknął z takiej odległości? Dobra, wezmę tą jaskółkę. Dobra, to wszyscy tacy, okej.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Aha, bo tu są ci łucznicy, tak? Okej.
Oszesz ty. Kurde, muszę czasami też blokować, tak szczerze.
Pierw zabijcie Wiedźmina!
Ale to mocne w sumie jak... Okej.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Mm, wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca. Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
Zamachowiec, dostałem trofeum.
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię.
Za Temerię. To co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Yy, zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, w Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem.
Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
No w sumie dobrze.
Nie powiedzieliście mi całej prawdy.
No, trochę racja. Wiemy, że nie lubisz politycznych gierek, no to położyliśmy akcent na czarodziejów i tak dalej.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać.
Miał być Macbeth, jak rozumiem.
Zagrali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Jak, jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Ktoś tu zdradził.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
Nie no, ale ja nie będę.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich!
To oczywiście, że tak, stary. Czekajcie, bo na razie to ja mieczem nie umiem trafić. O, ależ przepołowiłem. Ale mało was tutaj, nie masz za dużo ludzi w sumie, Dijkstra. A, bo jeszcze nie możemy liczyć na samego Dijkstra, jeszcze patrzy z tego, tak?
Nie gadaj, tylko walcz.
Oj, chyba głowę odcięliśmy Dijkstra.
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
No i gitara, udało się. A, już tam nawet nie wrócę, tak? Nie wrócę, to czekajcie, bo pod X, żebym akurat pozbierał. No i co? Martin nam skończył Dijkstra, co? Dobra, nic tu ciekawego nie ma. Dobra, moi drodzy, no to w tym momencie zakończyliśmy... To będę... Wyjdę? Wyjdę, okej. W tym momencie zakończyliśmy sobie ostatnie zadanie poboczne
Ciemność. Widzę ciemność. Ciemność widzę.
w grze. No i teraz naprawdę, ale już naprawdę zostało nam tylko misja fabularna, jeszcze wam pokażę, proszę bardzo, tu mamy wszystko zakończone. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!